Siemanko, witam w nowej serii na kanale. Wpadł mi ten pomysł niedawno i stwierdziłem, że to nagram. Wpadł mi ten pomysł dlatego, że obejrzałem klip Turkota i mówię tak, ale świetny teledysk, dlaczego by nie powiedzieć o tym, dlaczego to jest świetne w podziemiu. Z REEBem miałem to samo i z NHITE'em miałem to samo. Z Turkotem mi nie łączą żadne koneksje, nie znam go, więc nie jest to w żaden sposób ej Cilu, nagraj, powiesz coś fajnego. Z REEBem to samo, z NHITE'em się znam, ale to nie jest dlatego, że wiecie, muszę go wypromować, po prostu ten klip jest tak świetny, że sami jakby będziecie świadomi, dlaczego o tym nagrywam. Te teledyski widziałem przed tym, nie? Jakby to nie jest tak, że to jest moja pierwsza reakcja, ale sobie bardzo chętnie poopowiadamy. Jeśli chodzi o warstwę audio, uznajmy na ten materiał, że ja nic nie słyszę, nie? Albo że po prostu się nie znam. Ja będę mówił o samych teledyskach. Zacznijmy sobie od REEB Hymn Bezrobotnych. Też powiem tak. Widziałem poprzednie teledyski, chyba pierwszy raz go widziałem na Instagramie, chyba jakąś sponsorowaną rolkę, dałem, mówię, jakie to jest świetne, wchodzimy w to, oglądamy. I od tamtego czasu uważam szczerze, dałem ostatnio storka na Instagramie, że to najlepsze klipy w PL aktualnie i to jest prawda, naprawdę bardzo szybko zbudował sobie swój movement i to działa, nie? Oglądajmy i będę mówił, co tu się świetnego dzieje po prostu jako ekspert.
Budzę się rano bezrobotny, a na głowie tyle cyfer, macha dupą na...
No i patrzcie, no to już od razu jest banger, nie? To w ogóle zaczyna się już od razu jest, no mnie to jara, nie? Mamy jakieś AI, to w ogóle fajne takie logo jakby numeru.
Budzę się rano
Te fajne takie messengerowe, nie? Żeby nie mylić, bo ten klip wygląda, jakby był cały w AI zrobiony, ale są tu rzeczy, które są naprawdę świetnie zaprojektowane. Spójrzcie na tą chmurkę, zajebiście to wygląda.
bezrobotny, a na głowie tyle cyfer, macha
Świetny efekt taki korpo i nagle takie myszki latające.
dupą na TikToku, jakby zaspawała dyfer.
AI wiadomo.
Katarzyna Dowbor, bo układam ciągle kafle.
To akurat mi się mało podoba, bo jest takie wycięcie, ale znamy ten efekt, jest okej.
Układam ciągle kafle, to nie Maybach Music, chłopie
To jest w ogóle, ja to uwielbiam, nie? Przepraszam, że będę co chwilę stopował, ale gadamy tu o klipach i dlaczego się tym jaram, nie?
Bach Music, chłopie kupiłeś Astrę. Jak mam myśleć o przyszłości z taką ceną najmu, gdzie za jeden pokój w centrum płacę całą minimalną.
To też jest świetne na tym banknocie, nie?
Gada mi stary człowiek, że pieniądze przyjdą z pracą, a on ziemię za tiktaki dwie dekady temu zgarnął.
Kurczę, to są efekty AI, nie? To też trzeba zaznaczyć, że to nie jest tak, że wpisujecie sobie za mnie wylatuje woda i to tak jest.
Dekady temu
W sensie jest tak, ale to też trzeba trochę nad tym pokminić, żeby faktycznie to wyglądało dobrze.
zgarnął.
O to chodzi w tym klipie. No mi się to tak trochę mniej podoba, ale ogólnie shoutout dla tych AI-owych take'ów, nie?
Po chuj jest pracu, jak tam nie ma pracy nigdy.
A to?
OLX jebany Egipt, finansowe piramidy.
No to jest banger w ogóle. Wstawki z jakichś stron internetowych, przeklejanie tam siebie.
5 lat Studiów nie
No to jest naprawdę, no trzeba ogarniać, że coś takiego zrobić, nie? To nie jest, wiecie, AI, zróbcie mi stronę internetową z polskiej strony, gdzie się wklejam, nie?
piramidy. 5 lat studiów, nie mogę znaleźć pracy w zawodzie, bo was KR odrzuciła CV przez hormony. Okej, nie będę mówił kto, ale ktoś ma łatwiej dostać
Nie wiem, to jest dla mnie taki styl, że jakby on komuś zmontował klip, to ja bym wiedział, że on to zmontował, nie?
pracę w Polsce. Mama mówiła, Paweł, pochodzenie nieistotne. A mnie to wkurwia, chcę legalnie generować ciopę. Mam personalną spinę do was, jak poczta z impostem.
To wybuch fajny.
They didn't believe in us. God did.
Ciekawe, nie? Czy REEB, sorki, nie umiem wypowiadać twojej ksywki. Czy wcześniej, no tu musiały być wcześniej jakieś koneksje montażowe, nie? To tego się nie da nauczyć w jeden dzień. I z czego to wyszło, nie? To jest ciekawy case.
Budzę się rano bezrobotny, a na głowie tyle cyfer. Macha dupą na TikToku, jakby zaspawała dyfer. Katarzyna Dowbor, bo układam ciągle kafle, to nie Maybach Music, chłopie, kupiłeś Astrę. Kocham, jak chcą 10 lat mieć doświadczenia w pierwszej robocie. Benefity, młody zespół, parking, czwartek z owocem. Chłopie, musisz mieć status studenta, zlecenie, umowę. Przed biurem Merol zarządu stoi za twoją robotę. Tak, kocham podnosić wartość akcyjną spółki, szczególnie jak mi płacą za to minimalną.
Fajne. Okej.
Pracuję dla integracji wyjazdów firmowych. Pochwalę się na LinkedInie sukcesem kadrowym.
Fajne, fajne.
Jak mam być szczery, to się szczerze nie nadaje do pracy. Żaden białas na etacie się nie zrobił bogaty. Pieniądz lubi ciszę, pewnie temu taki pyskaty jesteś.
Zajebiste.
Wysłałem CV każdemu w tym mieście.
Uwielbiam taki case.
Założyłem LinkedIna, mówiłem na questie. Nadal nie mam pracy, to nie banger.
Okej.
Budzę się rano bezrobotny, a na głowie tyle cyfer. Macha dupą na TikToku, jakby zaspawała dyfer. Katarzyna Dowbor, bo układam ciągle kafle, to nie Maybach Music, chłopie, kupiłeś Astrę. Kim ty jesteś?
Bezrobotny.
Jaki znak twój? Zero kasy. Gdzie ty mieszkasz? Polski Under. W jakim kraju? Trapowałem. Czym ta ziemia? Trapowałem. Czym zdobyta? Trapowałem. Czy ją kochasz? Trapowałem. A w co wierzysz? Trapowałem. Budzę się rano bezrobotny, a na głowie tyle cyfer. Macha
No jest klasa, nie? Nie musimy oglądać tego do końca. Naprawdę wielki shoutout, nie? To pójdzie zaraz, nie? Jakie to ma viewsy? Po 5 koła w jeden dzień, 800 lajków. On już dostał szybki shoutout, nie? W sensie już jest naprawdę widać, że to idzie do góry. To za chwilę będzie mainstreamowe, zapamiętajcie moje słowa. Lecimy dalej. NHITE. Tutaj w ogóle jest duży zbiór ludzi, którzy nad tym pracowali. To po prostu chłopaki bardzo są zajawieni na projekt i że to wygląda po prostu tak, że każdy w mainstreamie mógłby mieć taki teledysk. No to to jest naprawdę zasługa chłopaków, którzy bardzo ogarniają. W ogóle z Bansim też mam taką kminkę, że on mi robił moje logo. To było z 2 lata temu i w ogóle to logo sobie w styczniu... Czekaj, gdzie muszę pokazać, sobie wydzierałem. Nie, czekaj, to jest tu, nie? Bo to jest druga oddzielna dziara. Fajna kminka, ale no to nie jest tak, że mówię, no my się nie znamy, nie? Jakby nawet nie wiem, jak wygląda Bansi chyba do końca. Ale no naprawdę obejrzałem ten klip i ja mówię, to też musi tu wlecieć, oglądajmy sobie.
W ogóle jaram się muzyką NHITE, jest świetna. Te napisiki fajne, w ogóle naprawdę urzeka w tym klipie vibe i ten strój, nie? W sensie ja na początku jak to widziałem, to mówię, kurde, skąd oni coś takiego wzięli? To musiało być mega drogie, albo musieli mieć kogoś, kto to wypożyczał. Może dodam tutaj storkę, bo zrobiłem jej screenshota, że oni te rzeczy wzięli z lumpa i po prostu pokolorowali sprayem. W życiu bym się nie zorientował, nie? To naprawdę jest kreatywność na wysokim poziomie, nie?
Yeah, can you feel my love? Wchodzę jak do siebie bez emocji, stuku bez wysiłku, I'm a low-key, yeah.
Ten czołg jest mega.
Yeah, mamy cele, nie wiem, co to znaczy błądzi. Piszą, jakby kiedyś mi pomogli. Can you feel my love? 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 Yeah, to nie way back. Dzisiaj szybkie życie mamy.
To jest zajebiste, ja nie wiem, co to w ogóle jest. To jest pewnie jakiś CGI czy coś w tym stylu, no bo to nie wygląda jak AI, tu widać logo, TT.
Dzisiaj szybkie
Naprawdę postarane nad tym było, nie? To jest wielki shoutout, ja to widzę i mówię wow.
życie mamy coś jak payback. Kiedy jadę Maybach, oh. Zapomniałem, jak się żyło wcześniej. Nie wiem, co to miłość, to jest
To w ogóle też mocne, nie? Nagle pojawia się jakaś dupeczka, wiecie, jest ten sam patent, tylko na fioletowo, nie? Fajne, że właśnie jest inny kolor i jest catchy, nie?
body, a nie baby. Yeah, pytam mnie, czy do niej czuję to. Can you feel my love? Oh. Can you feel my love? Oh. Can you feel my love? Oh. Heavy money like I love. Szybkie auta like I love.
Nie, mega jest ten patent tym czołgiem.
Mówi do mnie,
Ten w ogóle zoom jest mocny, nie? Patrzcie. Zoom out i przechodzi.
mówi do mnie like I love.
Kminka mocna.
Myśli o mnie like I love. Ona to nie moja bitch. To byłby jedynie błąd. Czuję się inaczej dziś. Żyję dzisiaj like I love. Demon body, bo ja sibling. Puszczę kasę z moim twin twin.
Ten w ogóle pokój jest chyba znany, mi się wydaje, bo mam wrażenie, że już widziałem kiedyś tą scenerię.
Tworzę życie coś jak film. To nie auto, wsiadam w big swing. Wiesz, jak jest, bo jestem inny. Dla mnie to big win.
Fajne.
Kolejne, kolejne, kolejne dzieci w tym stylu to pewnie my bad. W sumie to seks. Oni są mad.
Fajne takie w galerii.
W sumie to seks. Kasa ma być heavyweight. Nie miałem wcześniej, dlatego to chcę.
Fajne pokazanie takiej, cofnijmy to 5 sekund.
Jestem sad. Kasa ma być heavyweight.
To ujęcie fajnie tak pokazuje tą artystyczność, taką odkleję w świecie rzeczywistym, ale tak naprawdę stoi tu jak boss, nie? Wiecie, o co chodzi, jak boss.
Nie miałem wcześniej, dlatego to chcę. Jestem wysoko, la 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 bang. Nie gadaj do mnie, że coś o tym wiesz, ja coś o tym wiem.
To fajne, ale u mnie powoduje to taki trochę efekt mojej choroby lokomocyjnej, nie? Trochę tak jest, ale fajne, fajnie zrobione.
Yeah, can you feel my love? Wchodzę jak do siebie bez emocji, stuku bez wysiłku, I'm a low-key, yeah. Yeah, mamy cele, nie wiem, co to znaczy błądzi. Piszą, jakby kiedyś mi pomogli. Can you feel my love? Can you Feel my love, can you feel my love, can you feel my love?
Mainstream. Zajebiste jest to też. Te napisy, takie sceny jak z końca filmu, daje to naprawdę kosmiczny vibe. Jeszcze jest fajne to, że jak to się kończy, to jest jakby taka scena po napisach, nie? Jestem fanem ogólnie kina, ja bardzo często chodzę do kina i naprawdę daje to taki, no to jest, no mówię, no mainstreamowy klip na maksa, nie? No nie ma tego w PL w mainstreamie, a to robi podziemie, 1000 viewsów, to jest straszne, zróbcie coś z tym, moi widzowie, mam tu widzów, zrobiło to jakiś viral, proszę, zróbcie z tego też viral. Przekminka na album. Wielki shoutout dla całej produkcji. To był klip, który znalazłem na głównej. W sensie to nie był ten klip, bo od Turkota widziałem jakieś poprzednie rzeczy, ale to są rzeczy, które jakby na głównej mi się wyskakują. To jest klip, który wyskoczył mi na głównej, dobra? W sensie ten ziomek. I to też jest fajna przekmina, to też jest ziomek, który no 500 viewsów na przekminiony klip i numer, który też uważam, że jest bardzo sympatyczny. Jest straszny.
A my my look so big in this shit. Wait. Widzę, dostaliśmy upgrade'a. Nowy feed just dropped.
Scenka przed.
I love hot moms. Wiele jest słów prawdziwych na temat mnie. Myślę, że to jest jedna z nich.
Teraz nagrywam.
Czy była potrzebna ta scenka? Nie wiem.
Dobra, dawaj mi tę kamerę.
Ale klipon fajny. Fajny, już mi się podoba to, że wiecie, już jest jakiś layer nałożony wideoka.
Szczerze to dość Tindera mam i płytkich relacji. Nie mogę się doczekać, na Kupidę na zastrzyk. Żeby się pojawił, ktoś to nie zmienia żadni, tylko samym swoim byciem dawał inspiracji.
Fajne.
Szczerze to dość Tindera mam i płytkich relacji. Nie mogę się doczekać,
Fajna kminka, nie? Że płytkie relacje i taki płytki basenik. Dobra.
na Kupidę na zastrzyk. Żeby się pojawił, ktoś to nie zmienia żadni, tylko samym swoim byciem dawał inspiracji.
Tak szczerze to mam dość miłości na siłę. Wiem, że to nie jest zdrowe przez to, że sam tak robiłem.
Się co chwilę coś zmienia, co chwilę coś się dzieje. To jest zajebiste.
Próbowałem pokochać kogoś, kto nie jest pisany mi. Zebrałem tego plony, czyli miesiące na terapii.
Okej, teraz odinstalowałem Tinder, bo dziewczyny, co na nim siedzą, są trochę naiwne.
Zajebiste.
Szukają swego Romeo
To jest w ogóle klasa, nie? Że odpalił tego Winampa. Pomimo że nie znam jego muzyki, to jestem w stanie wydedukować, że to jest jego tracklista płyty, pewnie, która nadchodzi. Mega.
za ładnymi zdjęciami. Czy ktoś jej wytłumaczy, że fuckboye chcą jej stanik?
Mainstreamowa rzecz, nie? Mainstreamowa przekmina.
I nic więcej, nigdy więcej cię po tym spotkaniu nie zabierze.
Tu akurat jest coś, co widzę mocno, nie? Ta dziewczyna, co zagrała i no widzę, że to jest takie wkurwienie przez taki śmiech, nie?
Nie zabierze. Zostawi cię na odczytanym,
Ale wybaczam, wybaczamy, nie?
nawet gdy mu szczerze napiszesz o tym, co poczułaś, kiedy sami piliście białe wino i zmienialiście stany.
To jest zajebiste w chuj. Te przejście ze zdjęcia z aparat.
Okej, cali rozebrani, co jest? Miało być inaczej, a wyszło tak jak zawsze. O nie.
Szczerze to dość Tindera mam i płytkich relacji. Nie mogę się doczekać, na Kupidę na zastrzyk. Żeby się pojawił, ktoś to nie zmienia żadni, tylko samym swoim
Dawał inspiracji. Szczerze to dość Tindera mam i płytkich relacji. Nie mogę się doczekać, na Kupidy na zastrzyk.
Świetna taka ikonka.
Żeby się pojawił, ktoś kto nie zmienia żagli. Tylko samym swoim byciem dawał inspiracji.
Powiedz, jak moja ex może być ze swoim ex, skoro co razem tworzyli, było zgniłe tak jak pleśń.
No i znowu coś nowego, się cały czas coś dzieje i to jest podziemie?
Jak mam talent, daję ex, od tego odcinam się.
No, żenada, nie?
Bo standardy mam wysokie, do Burj Khalify mnie wzniesie.
Zróbcie coś z tym, widzowie, z tym też, nie?
I to do najwyższych pięter. Musi mieć duże IQ.
Musi mieć mało lajków
Niezależną od hajsu być.
Fajna, fajna ta rozmowa z samym ze sobą.
i mieć wyczucie do żartów.
Żadna Prada, żadne Gucci, żadne Fendi. Tylko dojrzałość emocjonalna i niezryty łeb.
Zamiast tekstu do zioła z lawendą blendy, bo jeśli lubi jarać, nie ukrywam, to pociąga mnie.
Fajna przebitka. I znowu jakiś plot twist, nie? Error na bani, nie? Zajebiście to jest wszystko przedstawione.
Tylko samym swoim byciem dawał inspiracji. Szczerze to dość Tindera mam i płytkich relacji. Nie mogę się doczekać, na Kupidy na zastrzyk. Żeby się pojawił, ktoś kto nie zmienia żagli. Tylko samym swoim byciem dawał inspiracji. Szczerze to dość Tindera mam i płytkich relacji. Nie mogę się doczekać, na Kupidy na zastrzyk. Żeby się pojawił, ktoś kto nie zmienia żagli. Tylko samym swoim byciem dawał inspiracji.
No, co tu powiedzieć, to jeszcze nie koniec, dobra. Spokojnie, Cilu, uspokój się. Też świetna sprawa, nie? Jakieś tutaj dodatkowe bonusiki na koniec. Fajny sposób pokazany, też taki filmowy, nie? Dosyć pokazana końcóweczka, kredyty. Dobra, zostawmy jeszcze raucik dla ludzi, którzy to robili. Podziękowania, wiadomo, ważna sprawa. No nie wiem, no ja uważam, że też jest mainstream, nie? Klipowo, muzycznie, ja myślę, że na luzie to mogłoby być, wiecie, wysoko na karcie, na czasie. Po prostu, no wiecie, no wyszło z tego odcinka dla tutaj trzech artystów takie lizodupstwo. No ale co ja mam tu powiedzieć? Po prostu pokazuję wam, że są świetne rzeczy w podziemiu i nie musicie patrzeć tam, gdzie patrzą wszyscy. Pokazałem wam klipy, które mają po 500, po 1000 viewsów, no REEB ma 5 koła, ale no to dalej, wiecie, jakby nie patrzą tam wszyscy. Ja teledysków oglądam bardzo dużo, tak myślę, że z 10 dziennie poświęcam na tą sekcję pół godziny dziennie i uważam, że znam się, nie? I jakby mało rzeczy robi na mnie wrażenie, ale coś, co ma 500 viewsów i wygląda tak, robi na mnie przeogromne wrażenie. Coś, co robi 1000 viewsów i wygląda na jak NHITE, robi na mnie przeogromne wrażenie. I coś takiego jak REEB, co jest według mnie w ogóle takim przewozem w Polsce, że robi wrażenie, nie? To tyle ode mnie. Sprawdzajcie, udostępniajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Czy taki content będzie szybko ponownie? Nie mam pojęcia, bo obejrzałem te trzy klipy, zrobiły na mnie wrażenie. Czy jakieś trzy klipy w najbliższym czasie zrobią na mnie tak duże wrażenie? Nie mam pojęcia, może to jest ostatni odcinek tej serii. Ale jak coś takiego będzie, to pewnie nie szybciej niż miesiąc, nie? Trzymajcie się, szaraucik.